Europoseł Suwerennej Polski. Witam, panie pośle, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kto jest prokuratorem krajowym? Dariusz Korneluk czy Dariusz Barski?
Ja co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że jest to Dariusz Barski, tak samo jak Sąd Najwyższy, natomiast, panie redaktorze, no sytuacja już dzisiaj dojrzała do tego, aby użyć naprawdę mocnych słów i zadać pytanie, jak długo jeszcze Polacy dadzą się robić w balona ekipie Tuska. Dlatego, że jak wszyscy słyszymy od lat, że w Polsce mamy jakichś neosędziów i wyroki przez nich wydane są nieistniejące. <clears throat> A na przykład dzień dzisiejszy przynosi nowe informacje, które mówią o tym, że ta zasada dotyczy wszystkich, tylko nie tych, którzy to mówią. Bo na przykład okazało się, że w sprawie dwóch, w sprawach prywatnych, których wygrywali, dwój, wygrywali parlamentarzyści Platformy Obywatelskiej w sądach i w, w tych sprawach orzekali neosędziowie, to akurat w tych sprawach wyroki istnieją, bo wygrali w tych sprawach. To samo dotyczy sędziego z Iustitii, który również stał na czele tej całej rewolty. A sprawa o tyle ma charakter fundamentalny, czyli oni ludzi robią po prostu w konia. I sprawa ma o tyle charakter fundamentalny, że nie ma silnego państwa na świecie. Nie ma silnego państwa na świecie, gdzie nie ma stabilności prawa, gdzie nie wiadomo, kto jest sędzią, kto jest neosędzią, kto jest prokuratorem, kto jest neoprokuratorem, e, gdzie my nigdy nie wiemy, czy decyzje są prawomocne, czy nie są. Oni nam niszczą państwo.
A wie pan, co powiedział wicemarszałek Zgorzelski? Że wy powinniście siedzieć cicho, bo to wy stworzyliście cały ten bałagan. Osiem lat waszych rządów.
Ale to jest dobrze, tylko że ja chciałbym usłyszeć jakieś argumenty za tym, które za tym idą, dlatego że po raz pierwszy kategorię neosędziów stworzyli właśnie oni, cała ekipa Tuska. Nikt wcześniej nie pomyślał, nawet w stosunku do sędziów powoływanych wprost przez Rosjan, przez sowieckie Rady Państwa. I oni, niektórzy z nich do dzisiaj są sędziami. I my mówimy o nich, że proszę bardzo, im wybaczamy, mogą być sędziami. A tylko ci, którzy zostali powołani przez prezydenta Andrzeja Dudę, mają nie być sędziami, czyli z tego można wyciągnąć naturalny wniosek, że legitymacja pochodząca od Rosjan, no wprost od Rosjan, jest ważniejsza, jest silniejsza w naszym systemie niż legitymacja, która pochodzi z wyborów demokratycznych od wszystkich Polaków.
Zacytuję pana, pana ministra Bodnara, który tak zareagował na ten werdykt, ostatnią uchwałę Izby Karnej Sądu Najwyższego. No, sędziowie Sądu Najwyższego bronią własnych stanowisk i upolitycznienia wymiaru sprawiedliwości. Chcą zablokować proces rozliczeń. Dzisiejsze stanowisko trzech neosędziów nie jest uchwałą Sądu Najwyższego i nie jest wiążące. Nie zejdę z obranej drogi przywracania obywatelom niezależnego sądownictwa i prokuratury. Pan minister mówi wprost. Doprowadziliście do sytuacji, kiedy sędziowie są niezale- nie są niezależni, w związku z tym trzeba to bezprawie zmienić. Nie da się inaczej.
No przepraszam bardzo, ale pan minister Bodnar zachowuje się jak taki wataszka w jakimś afrykańskim bananowym państwie, w którym, w którym polityk może sobie wybierać, który wyrok jest Który wyrok, którego wyroku będzie przestrzegał, a którego nie będzie przestrzegał. Przypomnijmy, że Bodnarowcy byli na sali podczas rozprawy Sądu Najwyższego i mówili wysoki sądzie, wysoki sądzie, tak, wysoki sądzie.
Bodnarowcy, czyli kto?
Czyli prokuratorzy od pana ministra Bodnara. Byli na tej sali, mówili wysoki sądzie, a jak przegrali rozprawę, to oni nie są sędziami. No każdy by tak chciał w Polsce. Niestety, gdyby ja, gdybym ja albo pan redaktor nie wykonał wyroku sądu, to prawdopodobnie, i to jeszcze w takiej sprawie, czekałoby nas więzienie. A oni, ponieważ dysponują aparatem siłowym państwa, konsekwentnie każdego dnia dodają sobie jakieś elementy do swojej kroniki kryminalnej, która jest już naprawdę bardzo bogata. Nikt tak daleko nie złamał prawa w Polsce jak Bodnar i Tusk.
No dobrze, mamy sytuację taką, że wy uważacie, że prokuratorem jest pan Barski, oni uważają, że prokuratorem jest pa, pan Korneluk, no ale wy jakby uważacie, że ta decyzja jest słuszna i się z nią zgadzacie.
Nie my, Sąd Najwyższy.
Dzisiaj pan Barski nie został wpuszczony do budynku prokuratury. Co dalej w tej sprawie?
No, no szanowni państwo, bo, bo to jest tak. Izba Karna Sądu Najwyższego, która orzekała w tej sprawie, przypomnijmy, jest to izba, która nigdy przez nikogo nie była kwestionowana. W tej sprawie orzekali sędziowie z około trzydziestoletnim stażem. Sprawozdawcą był sędzia, które, no wszyscy adwokaci i radcowie to wiedzą, wszyscy uczą się z jego podręczników. Jeden z najwybitniejszych autorytetów, którego wyrok sądowy nigdy nie został zakwestionowany. I tylko dlatego, że panu Bodnarowi i panu Tuskowi nie podoba się roz, to rozstrzygnięcie, to oni mówią, że on nie jest sędzią. Przecież to jest wstyd. Zapewne nawet sam pan Bodnar uczył się z podręcznika sprawozdawcy tej sprawy.
Ale politycy władzy mówią, że to wstyd, co robił pan minister Ziobro, pański kolega.
Ale...
Wstyd, co zrobił z wymiarem sprawiedliwości. Nawet pamiętam taki wywiad z premierem Morawieckim, jeszcze kiedy był premierem, kiedy powiedział o tym, że tak naprawdę wymiar sprawiedliwości nie został zreformowany i że mamy zapaść. Czyli kto tutaj się powinien wstydzić?
Znaczy, znaczy ja się zgadzam, że wymiar nie został sprawiedliwości, nie został zreformowany, ale nie, to była, nie, on został, te, te ustawy zostały zawetowane, przypomnę, i to też prawda, że nie został zreformowany, zreformowany między innymi i premiera wtedy.
Ale to jest działka pańskiego szefa, pana Zbigniewa Ziobry. Czyli wina prezydenta.
Natomiast to, co jest najważniejsze, to nie jest tak, że mamy tutaj dwie racje i one są równorzędne, bo to jest mniej więcej tak samo jakby dyskutować, że są dwie strony sporu i, i kłócą się o to, czy tutaj stoi szklanka z wodą, czy może stoi krzesło. To nie jest, to nie jest tak, że one są równorzędne, dlatego że my jak zmienialiśmy prawo, to zmienialiśmy je ustawami, tak jak to się robi w demokratycznych państwach w świecie zachodnim.
I druga strona mówi, że ustawami łamaliście konstytucję.
Natomiast no to od tego, czy ktoś łamie konstytucję, nie jest pan Zgorzelski czy inny pan, który tutaj przyjdzie, tylko od tego jest w państwie demokratycznym, według polskiej konstytucji, Trybunał Konstytucyjny. I on to ocenia.
Pytanie, czy ten Trybunał Konstytucyjny, który mamy obecnie, ma jakikolwiek autorytet?
Ale to autorytet nie jest źródłem prawa. On, autorytet może pomagać i dobrze, żeby wszystkie instytucje je miały, ale nie jest źródłem prawa. Źródła prawa są w konstytucji opisane.
Konstytucja, ustawa, rozporządzenie. Więc, więc i ratyfikowane umowy międzynarodowe.
Co dalej, panie pośle?
Więc, ale,
Bo mamy sytuację taką, że mamy pana prokuratora Barskiego i pana prokuratora Korneluka, który de facto rządzi. Jutro pan prokurator Barski został zaproszony przez prezydenta. Czy pan widzi jakąś rolę w tej sprawie pana prezydenta?
ale rola pana prezydenta w tej sprawie jest fundamentalna. Tylko jeszcze raz chcę powiedzieć, jedna strona to znaczy my, my zmienialiśmy stan prawny ustawami, a oni sobie zmieniają wolą polityczną. To zasadnicza różnica. Jeżeli chodzi o prezydenta, to przypomnę, że e, e, to on miał moc odwołania prokuratora krajowego. Tusk się nawet i Bodnar do niego nie zwrócili, tylko siłą zajęli budynki.
I tu musimy postawić trzy kropki. Przechodzimy teraz do, e, na kanał Polsat News i Wydarzenia dwadzieścia cztery. Tam dalszy ciąg rozmowy z moim gościem, europosłem Patrykiem Jakim. To pociągnijmy, co może zdarzyć się na tym spotkaniu pana prezydenta z panem prokuratorem Barskim. Czy będzie jakaś wspólna akcja, wspólna ofensywa? Pro- prezydent tak naprawdę niewiele może. No.
Znaczy niewiele może, znaczy, bo jeżeli myśmy już doszli do takiej sytuacji w państwie, że mogą tylko ci, którzy dysponują aparatem siłowym państwa, a nie ci, po których stronie stoi prawo, to znaczy, że naprawdę jest źle.
Aż strach pomyśleć, gdyby obie strony dysponowały aparatem siłowym, bo wtedy mielibyśmy wojnę domową.
Ja, wie pan, no, mógłbym powiedzieć, że tak, ale jeszcze raz chcę podkreślić, można nas krytykować, ale my jednak przestrzegaliśmy zasady, że prawo zmienia się ustawami, a oni po prostu uznają, że robią to, co chcą, bez względu na to, co jest napisane w ustawie i w konstytucji.
Jaki pan sobie wyobraża scenariusz dla Polski przez najbliższe miesiące? Bo nic wydaje się nie zmieni. Jedna strona uważa tak, druga strona uważa tak.
Ale ja uważam, ja uważam, że trzeba pamiętać o tym, że cała ta historia z neosędziami, u źródeł tej historii stoi rasistowskie sformułowanie, rasistowskie, rasistowskie, absolutnie rasistowskie sformułowanie, które mówi o tym, że Polacy nie mogą w taki sam sposób powoływać sędziów jak Niemcy.
Rasistowskie sformułowanie?
I to niemieccy eurodeputowani forsowali to rozwiązanie, ponieważ w Polsce mamy niższą kulturę niż niemiecka. Ja się z tym fundamentalnie nie zgadzam. Polska demokracja w ogóle jest dłuższa niż niemiecka, gdyby spojrzeć na to historycznie i faktograficznie. Więc niestety chodzi o to, żeby Polacy spróbowali w ten spór wejść głębiej, bo jeżeli nie będzie w Polsce prawomocnych wyroków, to znaczy, że nikt tu nie będzie chciał inwestować i stracimy nasze szanse rozwojowe.
Sądzi pan, że to wpłynie, przepraszam, na e, inwestycje zagranicznych firm w Polsce?
Ale to już wpływa. Ale to już wpływa. Dlatego, że w, w świat idzie informacja, że w Polsce nie ma prawomocnych wyroków. Czy pan, gdyby był pan inwestorem i miałby pan do wyboru, nie wiem, Republikę Czeską, Węgry czy jakiekolwiek inne państwo i Polskę, tam pan ma, wie pan, że ma pan stabilne wyroki, nie ma żadnych neosędziów, a w Polsce nie ma stabilnych wyroków. Gdzie by pan zainwestował swoje środki? Jestem przekonany, że tam, gdzie są, gdzie jest stabilna i jako pierwszy w Polsce tą kategorię wprowadził Tusk i jego ekipa.
Panie pośle, czy dojdzie do połączenia Prawa i Sprawiedliwości i suwerennej Polski?
Jeszcze nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Trwają rozmowy.
Jest problem w negocjacjach. Odwołano kongres PiS. Także z tego powodu, że nie dogadaliście się ze sobą?
Nie, głównym powodem było, był, był, była rzeczywiście powódź i, i dlatego jest przełożony kongres.
No chyba to nieprawda do końca, dlatego że pamiętam prezesa Kaczyńskiego, który dla Polskiej Agencji Prasowej już w niedzielę po powodzi powiedział, że mimo tego, co się zdarzyło, będzie kongres. Tego kon- kongresu nie było jednak.
No tak, ale powódź miała dużo dramatyczniejszy przebieg niż wszyscy sądziliśmy. W związku z tym uznaliśmy, że jednak to jest w tej chwili ważniejsze.
Na jakim etapie negocjacji jesteście?
Mm, zaawansowany.
Co to znaczy? Zdążycie do dwunastego października? To jest nowy termin kongresu.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że tak. No, rozmowy toczą się niemalże codziennie, one są bardzo skomplikowane. Natomiast mogę powiedzieć, że jesteśmy na dobrej drodze.
A na czym polega skomplikowanie tych rozmów?
Ciągnie mnie pan redaktor za język, no niestety nie mogę powiedzieć.
Czy to pan jako przedstawiciel suwerennej Polski pod nieobecność Zbigniewa Ziobry jest głównym negocjatorem?
Tak.
Czego dotyczą negocjacje? Podziału stanowisk w nowym PiSie?
Też, ale przede wszystkim pewnej wizji na przyszłość. Programowej, personalnej również, więc
To pan prowadzi te negocjacje z prezesem Kaczyńskim bezpośrednio?
tak.
Długo ostatnio rozmawialiście ze sobą?
Tak.
Jak długo?
No dzisiaj kilka godzin na przykład.
Dzisiaj kilka godzin. No i co jest kością niezgody?
Nie mogę tego powiedzieć, panie redaktorze, bo tego dotyczą negocjacje, natomiast są już zaawansowane, one są na dobrej drodze.
Czyli sądzi pan, że dwunastego października dojdzie do połączenia?
I jest na to szansa.
Czy będzie pan aspirował do funkcji wiceprezesa PiSu?
Jeżeli doszłoby do połączenia, sądzę, że to byłby naturalny ruch.
Pytanie, czy dojdzie do połączenia, dlatego że przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości, pan poseł Michał Dworczyk, powiedział dzisiaj w T V N dwadzieścia cztery, że połączenie PiSu z suwerenną Polską oddali nas od zwycięstwa w wyborach. Jestem przeciwnikiem takiego rozwiązania. Takich ludzi może być więcej.
No, to prawda, ale na razie się nie ujawnili. Poza tym no, wprowadzanie takiego elementu do dyskusji w momencie, kiedy Tusk ma ogromne problemy z wyrokiem Sądu Najwyższego, z, konsek- z konsekwencjami powodzi, uważam, nazwę to, nazwę to najdelikatniej jak się da, jest to niezbyt dojrzałe. Dlatego ja nie będę tego
Czy Michał Dworczyk chce storpedować połączenie wasze?
najwyraźniej, natomiast, natomiast złośliwi mogliby mu podpowiedzieć, że złośliwi mo- mogą nawet mówić w tej sytuacji, że podpowiada mu to jego pełnomocnik Ryszard Kalisz. Natomiast ja uważam, że my w tej chwili nie powinniśmy, nie powinniśmy, nie powinniśmy, nie, ja cytuję złośliwych ludzi, natomiast, natomiast co do, dojrzałość wymaga tego, aby przeciąć tą dyskusję.
A pan tak uważa, czy, czy tylko cytuję złośliwych?
Ja już nie będę więcej komentował słów pana posła Dworczyka.
Ale ja zacytuję jeszcze jedno słowo.
Tak.
Wyrachowany cynik grający wyłącznie na siebie. Tak o Zbigniewie Ziobrze mówił Michał Dworczyk.
No dlatego to wspomaganie Tuskowi, ja nie będę w to wchodził, ale apeluję do innych ludzi z Zjednoczonej Prawicy, aby nie ciągnęli tego wątku i nie pomagali Tuskowi, bo to jest niepotrzebne.
Ostatnie pytanie. czternastego października Zbigniew Ziobro został wezwany na przesłuchanie przed komisję śledczą. Przyjdzie czy nie?
Nie znam odpowiedzi jeszcze na to pytanie, natomiast y, przypomnijmy, że to, to, jest, y, to jest nielegalne spotkanie. Trybunał Konstytucyjny jasno orzekł, że nie mają prawo działać, więc, y, więc, y, więc no, trzeba to wszystko, trzeba to wszystko wziąć pod uwagę.
Raczej nie przyjdzie. Europoseł e, Solidarnej